Witamy na Skłocie dwa tysiące trzy. Jak widzicie, formacja ffpumex istnieje cały czas i ma się dobrze. Myślę, że nasza fizjonomia nie uległa jakiejś destrukcji z tego powodu.
I chciałbym zadać, przepraszam, chciałbym zadać panu pytanie. I no po prostu, i no po prostu, i w jakim filmie pan wystąpił?
Ja wystąpiłem praktycznie we wszystkich filmach, które zostały stworzone przez formację ffpumex. Ostatnio pojawiła się jakaś projekcja, o której się dowiedziałem dopiero po, po fakcie, nie wiem dlaczego. Być może...
I to wywołało panu jakąś agresję?
Być może...
Nie, chyba nie.
Nie, nie.
Nie, no to zrozumiałe.
By, bynajmniej nie. Być może jestem zbyt charakterystyczny, jeżeli chodzi o, o ekran i ta konwencja, która...
Czy są jeszcze jacyś członkowie tej formacji?
Słucham?
Czy są jeszcze, są jeszcze jacyś członkowie tejże formacji?
Istnieją, owszem, istnieją, są. No, <laughs> to nie jest jakiś absurd, żebym ja tylko był tutaj sam człowiekiem, który wszystkim się zajmuje, prawda?
Mhm.
My tworzymy pewną spójną całość. Ja jestem jednym, tylko i wyłącznie jednym z elementów.
Mhm. Wielkiej gry, która się odbywa wokół pana.
Tak.
Mhm.
Znaczy, nie, no proszę pana, pan mi tutaj wkłada w usta słów, których nigdy nie wypowiedziałem, a mało tego, nigdy nie zaistniały w mojej świadomości.
No bo użył pan słowa element, więc mówiłem... Mhm. Ale nie, nie, nie czuje się pan kółkiem w maszynie.
Witamy.
Witam, dzień dobry.
Mm.
Co to jest? Przepraszam, co to jest?
No właśnie, ja chciałem to samo pytanie zadać panu. Co to jest, jak, jak pan wygląda w ogóle?
Znaczy, jestem człowiekiem, który od pewnego czasu występuje w filmach, które posiadają jakiegoś rodzaju fabułę. I po prostu te filmy doprowadzają po prostu do, jakby to powiedzieć, yy, yy, urzeczywistnienia pewnego planu, który został zaplanowany już dużo wcześniej. Czyli po prostu plan, który w jakiś sposób ma być zrealizowany, ale do końca nie jest poznany, dlatego kręcimy te filmy, żeby ten plan był planem, który do, dokona się i zostanie zakończony w stylu wielkiego planowania.
Myśli pan, że, że, że to planowanie, które z, z, w finalnym efekcie uzyskało y, taki obraz, jaki uzyskało, myślę, że ma to jaki, myśli pan, że to ma jakiś wpływ na zębatkę rzeczywistości czasu, który kreuje naszym życiem?
Znaczy na pewno ma, znaczy tak, tak, rozumiem pytanie, pytanie rzeczowe. Myślę, że ma wpływ na y, czasoprzestrzeń y, plastikową, czyli po prostu tę czasoprzestrzeń, która istnieje w świadomości bądź jakiegoś kejtra, kota, bądź też człowieka, nie? Który tam w jakiś sposób od pewnego czasu realizuje swoje koncepcje, a one y, pozostają w środku, czyli nie są ujawnione do, ujawnione do końca. Trzeba je rozpruć, wyszydłować, wyszydełkować, co jeszcze można z nimi zrobić. Różne rzeczy. No.
Co pan myśli o przyszłości czasoprzestrzeni, w której znajdujemy się, jeżeli chodzi o kinematografię?
Myślę, że kinematografia poszła w złym kierunku z tej racji, że wielcy aktorzy, ludzie, którzy chcą tworzyć film, yy, po prostu zatrzymali się w pewnym subwencie Pomniku, pom, znaczy pomnik powstał i ci ludzie właśnie uważają, że są pomnikiem całej kinematografii.
Dokąd?
A ja z moim, moimi kolegami jestem człowiekiem, który chce ten pomnik rozpierdolić. Znaczy zniwelować.
Pozwoli pan, że teraz zrobimy wywiad z, z, z panem oraz z, z pana najbliższym współpracownikiem i powiem oczywiście.
Mogę go zawołać? Dobrze. Chciałem przedstawić człowieka, człowieka, który ma, chce ze mną rozpierdolić ten pomnik kinematografii.
Weź się kurwa.
Tak?
Który?
No pomnik kinematografii.
Który kurwa? Problem leży w gruzach.
Co ty mamy?
<laughs> To ja.
Kurwa. Hefe.
O nie, ale...
Wytrzyj kurwa.
To nie działa kurwa wideo, nie? To jest problem.
Widziałem, widziałem, nie? Jest znaj.
Nie działa wideo, jest pewnego rodzaju problem, ponieważ film filmów nie zależy.
Przychodzi festiwalu, chuj.
Film... Y,
To nie ma żadnych filmów, niezależnych, to kurwa Coca-Cola się wjebała.
Umiesz to?
No proszę. Proszę, kurwa. Da, kurwa. Kurwa.